Cześć, z tej strony Kacper. Zapraszam Was na recenzję robota sprzątającego z automatyczną stacją opróżniania Xiaomi Mi Robot Vacuum-Mop 2 Ultra. W opakowaniu znajdziemy wszystko to, co potrzebne do codziennego użytkowania. Jest więc instrukcja obsługi, ściereczka do mopowania, jest też sam robot sprzątający, stacja do ładowania, mamy tutaj także zasilacz do stacji, poza tym przyrząd do czyszczenia szczotek, a także nakładka do mopowania. Jeśli zdecydujemy się na zestaw ze stacją, to w osobnym pudełku znajdziemy właśnie stację opróżniającą, jest też drugi pojemnik, który musimy wymienić w robocie, poza tym jest instrukcja, worek oraz zasilacz. Obudowa stacji jest bardzo prosta. Od góry mamy klawisz wywołujący czyszczenie pojemnika, poza tym jest pokrywa, pod którą znajdziemy worek na nieczystości. Od przodu z kolei mamy miejsce na robota na takiej podstawce, na tyle jest z kolei miejsce na zasilacz oraz klawisz wyłączający całe urządzenie. Omawiając natomiast obudowę samego robota, to mamy tutaj na górze klawisze, które pozwalają uruchomić urządzenie, a także wywołać tryb powrotu do stacji ładującej. Poza tym mamy tutaj skaner laserowy, jest także pokrywa, pod którą znajdziemy pojemnik, a właściwie jeden z dwóch pojemników, no bo do normalnego odkurzania z normalną stacją będziemy mieli pojemnik tylko zbierający nieczystości. W przypadku stacji do automatycznego opróżniania ten pojemnik jest nieco inny, ponieważ ma jeszcze takie dodatkowe wycięcia, przez które są wyciągane wszelkie nieczystości. Poza tym jednak te pojemniki się praktycznie niczym nie różnią. Od przodu robota znajdziemy czujniki oraz kamerkę, która rozpoznaje przeszkody na drodze. Jest także ruchomy zderzak, który nieco amortyzuje wszelkie uderzenia. Od spodu mamy szczotkę boczną, jest koło skrętne, poza tym kółka z amortyzatorami, które mogą przejeżdżać przez progi do około 2 cm. Są też piny do ładowania, no i w głównej części jest jeszcze szczotka w postaci wałka, którą możemy sobie swobodnie wyjąć i na przykład przeczyścić. Dalej w obudowie mamy jeszcze wycięcia, przez które są wyciągane właśnie wszelkie nieczystości, jeżeli używamy stacji do automatycznego opróżniania. Na samym końcu jest jeszcze miejsce na nakładkę do mopowania, która sama w sobie w budowie jest nieco wycięta, żeby właśnie było miejsce na mechanizmy opróżniające pojemnik. Więc sam wygląd tej nakładki do mopowania jest nieco dziwny. Z urządzenia możemy korzystać już po wyjęciu z opakowania, jednak wtedy robot będzie działał w pełni domyślnym trybie, bez jakichkolwiek dodatkowych możliwości. Żeby móc korzystać ze wszystkich funkcjonalności, to musimy dodać urządzenie do aplikacji. Bez względu na to, czy korzystacie z iOS-a czy Androida, będzie to aplikacja Xiaomi Home, w której musicie się zalogować lub założyć nowe konto. Następnie klikamy plusa w prawym górnym rogu, gdzie wybieramy zakładkę Dodaj urządzenie. Wtedy rozpoczyna się skanowanie, możemy wtedy włączyć urządzenie i jeżeli jest w trybie parowania, to od razu sprzęt powinien nam się tutaj pojawić. Jeżeli tak nie jest, możemy uruchomić taki tryb, przytrzymując oba klawisze na obudowie robota, aż uzyskamy informację o zrestartowaniu ustawień Wi-Fi. Alternatywnie możemy jeszcze sobie przejść do zakładki ze sprzętem czyszczącym, gdzie wybieramy robot odkurzający i tam wybrać sobie robota, którego chcemy dodać. Niestety ta lista nie jest zbyt przejrzysta, nazwy urządzeń są też bardzo długie, więc trochę na czuja trzeba znaleźć ten sprzęt, który aktualnie tutaj dodajemy. Podczas konfiguracji musimy oczywiście podać hasło do naszej sieci Wi-Fi, potem chwilę czekamy, aż zostaną przesłane wszelkie ustawienia. Możemy też ustalić, gdzie urządzenie jest umieszczone oraz jaka będzie jego nazwa. No i praktycznie to wszystko. Możemy już korzystać w pełni ze wszystkich funkcji urządzenia. Funkcjonalność jest praktycznie taka sama jak w przypadku innych robotów sprzątających działających w tym programie. Po pierwszym trybie sprzątania na ekranie głównym pojawia nam się więc mapka pokazująca przejechane przestrzenie i system sam tutaj podzieli mieszkanie na poszczególne pomieszczenia, ewentualnie w razie jakichś nieprawidłowości oczywiście możemy wdrożyć kilka zmian. Klikając te pomieszczenia na mapie możemy od razu zaznaczyć, które mają zostać odkurzone. Po prawej stronie mamy też pineskę, która pozwala na wyznaczenie punktu, w którym robot ma jeszcze posprzątać. Jest także prostokąt, za pomocą którego wyznaczymy obszary do odkurzania, co się sprawdzi na przykład, gdy nam się coś wysypie i chcemy odkurzyć tylko taką przestrzeń. Pod mapką znajdziemy dwa klawisze. Pozwalają one na wywołanie sprzątania lub powrót do stacji ładującej. Gdy przesuniemy od dołu do góry, to znajdziemy jeszcze moc ssania, gdzie do wyboru mamy 4 różne tryby, a po założeniu nakładki do mopowania zmienimy także ilość podawanej wody. Tu dostępne są już z kolei 3 ustawienia ilości podawania wody. Nad mapką umieszczono informację o poziomie naładowania baterii wraz z danymi na temat ostatniego sprzątania. Pojawia się tutaj czas pracy oraz powierzchnia odkurzonego obszaru. Trochę dodatkowych opcji znajdziemy, klikając trzy kropki w prawym górnym rogu. Tu sprawdzimy całą historię sprzątania wraz z czasem pracy, obszarem i zwizualizowaniem posprzątanych obszarów. Niżej możemy jeszcze zarządzać utworzonymi mapami i warto tutaj wspomnieć, że Xiaomi Mi Robot Vacuum-Mop 2 Ultra obsługuje kilka map jednocześnie. Oznacza to, że robot świetnie sprawdzi się nawet w piętrowych domach. Dalej jest ta wspomniana opcja edycji map, gdzie możemy połączyć sąsiadujące przestrzenie w jedno pomieszczenie lub rozdzielić je, a nawet dowolnie nazwać. Możemy także utworzyć obszary zabronione i wirtualne ściany, czyli miejsca, w które robot ma nie wjeżdżać. Ciekawe jest także to, że możemy zaznaczać, na jakim obszarze robot ma nie sprzątać w trybie mopowania. Zazwyczaj zaznacza się tutaj wszelkie dywany oraz wykładziny. W kolejnej sekcji możemy stworzyć harmonogramy automatycznego uruchamiania czyszczenia. Sprecyzujemy tutaj dni, godziny czy tryby pracy oraz przestrzenie, które mają być posprzątane.
Są to także ustawienia urządzenia, gdzie dopasujemy głośność i język komunikatów głosowych i oczywiście jest tutaj dostępny język polski. W opcjach mamy także strefy czasowe, dostępna jest funkcja nie przeszkadzać, gdzie sprecyzujemy, w jakich godzinach robot ma nie pracować. Dopasujemy także, jak często pojemnik na kurz będzie się automatycznie opróżniał, gdzie dostępne mamy opcję wyłącznie ręcznego zasysania nieczystości, a także co jedno, dwa lub trzy sprzątania. Fajnym rozwiązaniem jest też opcja wznowienia czyszczenia, która polega na ponownym uruchomieniu czyszczenia po naładowaniu baterii, jeśli w trakcie sprzątania urządzenie się rozładuje. Dalej sprawdzimy zużycie materiałów eksploatacyjnych, czyli jak bardzo zużyte są szczotki i filtry. Mamy także zdalne sterowanie, czyli strzałki pozwalające nakierować urządzenie w konkretne miejsce. Możemy także skorzystać z opcji szukania robota, np. jeżeli nie wrócił do stacji ładującej po sprzątaniu, oraz wywołać natychmiastowe opróżnienie pojemnika na kurz. W ustawieniach możemy też aktywować tryb blokady rodzicielskiej, gdzie robot nie będzie reagował na wciśnięcie klawiszy. Poza tym w celu ochrony prywatności możemy też wyłączyć przesyłanie map, jednak wtedy robot nie będzie pokazywał w aplikacji, które obszary zostały posprzątane. Reszta opcji jest już dość standardowa dla wszystkich sprzętów Xiaomi. Zmienimy nazwę i lokalizację, podejrzymy podstawowe informacje, sprawdzimy także aktualizację, czy udostępnimy sprzęt innym osobom. Ciekawe rzeczy możemy jeszcze zadziałać, korzystając z funkcji automatyzacji. W zależności od innych posiadanych produktów możemy stworzyć scenariusze automatycznego działania po wystąpieniu ustalonego warunku lub wywołaniu akcji na innym urządzeniu. Przykładowo wykrycie ruchu na czujniku obecności zatrzyma robota, wyłączenie światła w godzinach popołudniowych może uruchomić sprzątanie, a otwarcie drzwi z czujnikiem wywoła powrót do stacji ładującej. Dostępnych opcji jest jednak bardzo dużo i wszystko zależy od tego, czego faktycznie potrzebujecie. Xiaomi Mi Robot Vacuum Mop 2 Ultra może pracować także we współpracy z asystentem Google oraz Amazon Alexa. W tych przypadkach jednak funkcjonalność jest stanowczo ograniczona i praktycznie polega tylko na włączaniu i wyłączaniu sprzętu, a także wywoływania powrotu do stacji ładującej. Jednak fajne jest też to, że możemy głosowo wywołać sobie tutaj wszelkie aktywności, co na pewno także rozszerza funkcjonalność tego sprzętu. Jeśli chodzi o działanie w praktyce, to ogólnie jest naprawdę bardzo dobrze. Robot skutecznie sprząta wszelkie podłogi i takie codzienne nieczystości są usuwane w natychmiastowym tempie. Po jednym przejechaniu podłogi są naprawdę wyraźnie czystsze i przy regularnym sprzątaniu jesteśmy w stanie fajnie utrzymać mieszkanie w porządku. Nieco gorzej wypada to jedynie w przypadku większych nieczystości, gdy na przykład nam się coś rozsypie, jednak nie wynika to ze zbyt małej mocy ssania, a bardziej ze szczotki bocznej, która delikatnie rozrzuca wszelkie nieczystości. Tak więc w przypadku takich większych nieczystości musimy włączyć robota dwukrotnie i te dwa razy powinny już zawsze wystarczyć, żeby podłoga była w pełni czysta. Na pewno jest bowiem tutaj spora moc ssania i jeżeli tylko coś nie spowoduje, że po prostu nieczystości uciekną z pola wciągania, to wszystko zostanie zebrane do pojemnika. W kontekście dywanów też jest bardzo ok, są one wyczesane i pozbawione wielu nieczystości.
Fajnie więc też wyglądają po takim odkurzaniu, ponieważ widać, że są one odświeżone, więc no wszystko działa tak, jak być powinno. Urządzenie bardzo dobrze radzi sobie z nawigacją po pokojach. Odkurza w bardzo regularny sposób pomieszczenie po pomieszczeniu i cykl sprzątania wygląda tak, że najpierw są objechane wszelkie krawędzie, a następnie ruchem w kształcie litery S czyszczony jest środek pomieszczenia i po zakończeniu jednego pokoju dopiero robot będzie przejeżdżał do kolejnego pomieszczenia. Sprawdza się to naprawdę bardzo dobrze i sprawia, że robot nie ominie żadnej przestrzeni. A gdy pojawią się jakieś przeszkody na drodze, to też radzi sobie z nimi bardzo dobrze. W przypadku jakichś większych przeszkód typu jakieś krzesła, to robot objedzie je w bardzo precyzyjny sposób. W przypadku mniejszych nieczystości okazuje się, że też jest bardzo ok. Jest tak głównie za sprawą też tego, że na przodzie mamy kamerkę, która z dużą precyzyjnością monitoruje tor jazdy. Sprawdzałem tutaj z jakimiś pluszakami, podstawkami, czy chociażby z miseczką z wodą i wszystko tutaj zostało bardzo dobrze ominięte. Byłem zaskoczony głównie w przypadku tej miseczki z wodą, ponieważ w przypadku większości robotów woda była wylewana, a tutaj takiego przypadku nie było. Jedyne, z czym robot sobie nie radzi, to z przewodami. Jeżeli więc zostawimy jakieś ładowarki czy słuchawki, to może okazać się tak, że po prostu robot nie wykryje ich, ponieważ są za małe, no i po prostu mogą zostać wciągnięte. Jeśli chodzi o mopowanie, czyli pracę na mokro, to uważam, że jest przyzwoicie, ale do takiego codziennego odświeżenia i praktycznie nic więcej. Robot bowiem jeździ w taki sam sposób jak w przypadku odkurzania na sucho, czyli najpierw krawędzie, a potem środek w kształcie litery S. Brakuje tutaj jakichś bardziej zaawansowanych trybów, chociażby jodełki wykonując kształt litery Y, co mogłoby nieco zwiększyć skuteczność pracy na mokro. Szkoda trochę, no bo jednak jest to już sprzęt z nieco wyższej półki cenowej i taka funkcjonalność mogła być tutaj dostępna. Z technicznych aspektów dodam, że mamy tutaj moc ssania na poziomie 4000 paskali i wszelkie nieczystości są zbierane w pojemniku o pojemności 550 ml. Wody możemy wlać maksymalnie około 200 ml, co powinno wystarczyć na odkurzenie średniej wielkości domu. Worek na kurz, który umieszczamy w stacji, ma pojemność 4 litrów, co pozwoli praktycznie na kilkumiesięczną bezobsługową pracę. Całość dopełnia tutaj akumulator o pojemności 5200 mAh. Ta bateria pozwoli osiągnąć nieco ponad godzinę na najwyższym trybie pracy, co uważam za naprawdę bardzo dobry wynik. Jeżeli będziemy zmniejszać moc pracy, a odkurzane przestrzenie nie będą miały dużo zakrętów, to jesteśmy w stanie osiągnąć nawet jakieś 4 godziny pracy po jednym ładowaniu, co już sprawdzi się nawet w nieco większych pomieszczeniach. Po zakończeniu sprzątania lub gdy bateria po prostu się wyładuje, to urządzenie automatycznie wraca do stacji ładowania i w tym aspekcie nie ma tutaj żadnych problemów. Robot zawsze sobie trafia i bez problemu się ładuje. Podsumowując, Xiaomi Mi Robot Vacuum-Mop 2 Ultra w zestawie ze stacją kosztuje od około 2600 zł.
Biorąc pod uwagę to, że mamy do dyspozycji tą stację do automatycznego opróżniania, to jest naprawdę nieźle i ta cena może być jak najbardziej akceptowalna. Względem początkowej ceny też już to nieco spadło i jest to faktycznie już bardziej przystępna cena, więc śmiało można brać pod uwagę ten sprzęt, jeżeli szukacie robota dla siebie. Robot na pewno dobrze radzi sobie ze sprzątaniem, ma sporą moc ssania, świetnie radzi sobie z nawigacją po pomieszczeniach, a aplikacja jest przejrzysta i funkcjonalna. Z drugiej strony jednak na pewno trzeba pamiętać o tym, że ta szczotka boczna wyjątkowo lubi rozrzucać wszelkie nieczystości, przez co przy większych zabrudzeniach może być konieczne dwukrotne sprzątanie. Poza tym to mopowanie, czyli praca na mokro, są bardzo podstawowe i raczej sprawdzą się wyłącznie do odświeżenia podłogi. Nie mamy tutaj bardziej zaawansowanych trybów pracy, poza tym nie ma chociażby wibracyjnej nakładki, jak to jest w przypadku Xiaomi Mi Robot Vacuum Mop 2 Pro, więc to sprzątanie na mokro będzie podstawowe, bez jakichś spektakularnych efektów. Tak więc jeżeli zależy Wam bardzo na tej stacji do automatycznego opróżniania, to Xiaomi Mi Robot Vacuum Mop 2 Ultra właśnie z tą stacją będzie ciekawym wyborem. Jeżeli Wam jednak nie zależy na takiej stacji, a stawiacie bardziej na skuteczność sprzątania, czy chociażby dokładniejsze, bardziej zaawansowane mopowanie, to według mnie ciekawszym wyborem może być Xiaomi Mi Robot Vacuum Mop 2 Pro. A co Wy myślicie o tym robocie? Czy Wy byście go kupili, czy raczej szukalibyście czegoś innego? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Zachęcam również do zapoznania się z pisemną wersją na oiot.pl, gdzie znajdziecie nie tylko ten test, ale także sporo innych ciekawostek na temat internetu rzeczy. A tymczasem dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!